Witam serdecznie. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę Epimedium czerwone. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Epimedium, rodzaj bylin z rodziny berberysowatych. W znacznej części są to endemity występujące tylko w południowych Chinach. Pozostałe gatunki Epimedium spotykane są w Azji Centralnej, Południowej i Zachodniej, sięgając Europy. Epimedium czerwone to piękna, wczesnowiosenna bylina o ujmujących kwiatach. Kwiaty w postaci czerwonych gwiazdek na cieniutkich jak druciki rozgałęzionych łodyżkach. Pojawiają się w kwietniu, maju. Są bardzo obfite, piękne i oryginalne, ale nie zawsze widoczne, gdyż mają zwyczaj chowania się pod okapem bujnego, delikatnego ulistnienia. Rozrasta się raczej powoli, ale z czasem może tworzyć duże kępy. Lubi bardzo wilgotne stanowiska z próchniczą glebą, najlepiej rośnie w cieniu, a nawet w miejscach bardziej zacienionych. Na glebie gliniastej niezbyt szybko wysychającej może rosnąć i w pełnym słońcu. To doskonała, elegancka roślina okrywowa na otwarte, leśne i cieniste stanowiska. Pasuje do ogrodów naturalistycznych, do nasadzeń pod drzewami i krzewami. Nadaje się też na pierwszy plan rabat. Sprawdzi się w ogrodach skalnych, ponieważ odporna jest na przesuszenie. Jest to bylina mrozoodporna.